Cześć wszystkim, idę właśnie na basen. To jest moja nowa forma aktywności, więc wstałam dzisiaj o 5:30, jest godzina 5:55, a ja maszeruję na trening. Już 5:57, mam tam 20 minut, także zaraz powinnam być. Wróciłam z basenu i biorę się za śniadanie. Pokażę Wam dzisiaj, co będę przygotowywać. Dzisiaj przygotuję śniadanie, w ogóle cały dzień z moich gotowych jadłospisów wegetariańskich, które wczoraj miały swoją premierę. Mega się cieszę. I dzisiaj Wam chciałam pokazać mega fajne śniadanie. Będzie to owsianka chałwowa, więc dla wszystkich fanów chałwy i słodkich śniadań polecam taki wybór. Oficjalnie pokazuję Wam mój jadłospis wegetariański. Są naprawdę piękne zdjęcia i przepisy. I zaraz Wam pokażę śniadanie, które będę przygotowywać dzisiaj. I zaraz do tego jest. To będzie moje dzisiejsze śniadanie. Wygląda pięknie, a smakuje jeszcze lepiej. I tutaj mam przepis, nie będę Wam się tutaj chwalić, zaraz pokażę w kuchni, także zapraszam. Tutaj Wam chciałam pokazać, że oprócz w formie takiej e-bookowej przygotowałam to także w formie tabelek, także można to też sobie wziąć na przykład do kuchni i też będzie to łatwiejsze, więc wszystkie posiłki są też przygotowane w formie do wydruku. Do przygotowania tej owsianki potrzebujemy skyr jako dodatek, cukinia jako dodatek warzywny, nektarynka albo brzoskwinia. To będzie na mój sos chałwowy, czyli tahini i miód. Na mleku to ugotuję. No i tutaj mam płatki owsiane, także przygotowujemy. Do garnka wsypujemy startą cukinię, zalewamy to mlekiem i gotujemy. Na koniec wsypujemy płatki i gotujemy tam 3-4 minuty. Tutaj dolewam do tego 150 ml mleka i teraz wrzucam to na gaz. W międzyczasie kroję sobie brzoskwinie. Tutaj dowolność orzechów, owoców jest taka, jaką chcecie, także tutaj można sobie zamieniać. Akurat w jadłospisie na 1600 kalorii mamy brzoskwinie. Akurat są one teraz dostępne. Tutaj w jadłospisie są głównie takie owoce sezonowe, więc pojawiają się i truskawki, i maliny, i też warzywa takie, które teraz mamy, czyli kalafior, brokuł, także bardziej patrzyłam na sezonowość, ale tutaj też nie ma problemu, żeby korzystać z niego na przykład jesienią, ponieważ mamy duży dostęp do mrożonych też owoców. Teraz przygotuję sobie sos chałwowy. Tutaj mam tahini takie z Biedronki, ono ma 100% jakby sezamu. Tutaj jakby rozdzieliły mi się warstwy, dlatego wymieszam. Bardzo lubię taką konsystencję, jest mega fajna, smaczne te tahini, więc polecam. Jest takie ogólnodostępne. I teraz będę przygotowywała sos chałwowy. Mam końcówkę miodu.
I teraz całość mieszamy. To tahini jest dość takie gorzkie, dlatego ten miód ma nadać taki smak takiej słodkiej chałwy. Więc o, tak to będzie wyglądać. Jeżeli chcecie mieć bardziej takie lejące się, można dodać troszkę wody. Dodatek cukinii tutaj w tej owsiance ma nadać, zwiększyć objętość, żeby też być bardziej sytym i dodać też tak jakby więcej wartości odżywczych. I tutaj macie opisane wszystkie składniki, gramatury, ilości domowe, sposób przygotowania i też kaloryczność, białko, tłuszcze, czyli makroskładniki. Widać, jaka owsianka jest kremowa, mega lubię taką konsystencję, także polecam ten przepis. Do tego dodaję brzoskwinię, 2 łyżki skyra, też żeby zwiększyć białko w posiłku, tak aby nie być głodnym po takiej owsiance. I całość polewam sosem chałwowym. Tak się prezentuje owsianka chałwowa z mojego jadłospisu wegetariańskiego. Wszystkie posiłki są tam mega szybkie do przygotowania i smaczne, także polecam. Ja biorę się za jedzenie. Czas na obiad. Trochę się zapracowałam i dzisiaj na obiad będzie risotto. Mega je lubię, jest z dodatkiem białej fasoli jako źródło białka. Mamy tu szczypiorek, bardzo dużo warzyw, tylko nie dostałam dzisiaj cukinii, dlatego użyję kalafiora, także chciałam zostawić taką dużą różnorodność. Tutaj mamy składniki i naprawdę jest to pyszne. I zabieramy się za przygotowywanie. Tutaj też mamy to przygotowane w formie do wydruku i mój obiadek będzie miał 500 kalorii, 20 gramów białka, 14 gramów tłuszczu i 52 gramy węglowodanów. Tutaj pokazuję wszystkie składniki. Mamy fasolę, cebulę, marchewkę, szczypiorek. Ja użyję sera grana padano. Nie jest to ser wegetariański, od razu powiem, bo ma w składzie tutaj mamy podpuszczkę, która jest pochodzenia zwierzęcego, dlatego w jadłospisie zapisałam, że jeżeli ktoś chce ograniczyć mięso, no to może użyć sobie tego sera, a na przykład spożywa sery, a jeżeli ktoś w ogóle nie je produktów pochodzenia zwierzęcego, to żeby zamienić to na ser wegański. Albo zawierający podpuszczkę mikrobiologiczną, też się zdarzają takie. No i tutaj mamy ryż, także to podsmażę z marchewką, tu ugotuję osobno, wsypię ryż, zaleję bulionem, ugotuję, na koniec dodam fasolę, posypię serem i posiekanym szczypiorkiem. Także kroimy warzywa.
Rozgrzaną patelnię wrzucamy warzywa i smażymy to chwilkę, podsmażamy i zaraz wsypiemy ryż i zalejemy gorącym bulionem. Do miski sobie od razu wsypię 50 gramów ryżu, to jest taka moja standardowa ilość. I zaraz to wsypało się 55 i zaraz to wsypię do warzyw. Do warzyw wrzucamy ryż. Ja to mieszam ze wszystkim i zalewamy gorącym bulionem. Ja akurat nie miałam bulionu, myślałam, że jeszcze mi się została jakaś piramidka smaku, dlatego ugotuję to na wodzie i dodatkowo przyprawię. I teraz gotujemy do miękkości ryżu. Znalazłam włoszczyznę, którą kiedyś Wam pokazywałam i dodam ją tutaj dla smaku. W międzyczasie sobie posiekam szczypiorek i zaraz Wam opowiem trochę o tych jadłospisach gotowych, dokładniej co to jest, dla kogo są i jakie są właśnie zalety z jadłospisów gotowych, z których właśnie przygotowuję ten obiad. W międzyczasie gotuje mi się obiad, chciałam Wam krótko opowiedzieć o tych gotowych jadłospisach, dla kogo one są i dlaczego je stworzyłam. Te gotowe jadłospisy wegetariańskie są taką świetną propozycją dla osób, które chcą ograniczyć mięso w swojej diecie, ale boją się o niedobory pokarmowe. Diety zostały tak zbilansowane, aby dostarczyć wszystkich składników mineralnych, witamin i też makroskładników, bo bardzo często zdarza się też, że jest niska podaż białka w diecie bezmięsnej. Dodatkowo tutaj zadbałam o wszystkie składniki, na przykład żelazo, które też często jest niedoborowe w diecie wegetariańskiej. I tutaj właśnie jakby jadłospisy przygotowałam w dwóch wersjach, czyli takiej ładnej, graficznej, którą można znaleźć, którą można mieć na komórce bądź na komputerze. I też są zdjęcia, żeby pokazać Wam, jak to wygląda, jak to podać i zdjęcia są naprawdę mega, mega smaczne. I muszę przyznać, że wszystkie zdjęcia zrobiłam sama. Troszkę się poduczyłam w robieniu zdjęć i mam nadzieję, że wyszły one o wiele lepsze. Pokażę Wam zaraz, jak to wszystko wygląda. I posiłki są naprawdę kolorowe, są naprawdę przepyszne i ta przygoda testowania tych posiłków była mega smaczna, ponieważ prawie wszystkie były smaczne, a te, które były takie 7 na 10, to gotowałam je jeszcze raz i modyfikowałam przepis, także wszystkie posiłki są przeze mnie przetestowane i wszystkie posiłki są smaczne. Dieta wegetariańska, taki jadłospis jest świetnym pomysłem dla kogoś, kto nie ma pomysłów na posiłki i otwierając lodówkę nie wie, co ma zjeść. Tutaj macie jakby po 14 propozycji na śniadania, drugie śniadanie, obiady i kolacje. Dodatkowo wszystkie posiłki są zbilansowane, przez co nie musicie martwić się, ile to ma kalorii, czy ma odpowiednią ilość witamin, składników mineralnych, ponieważ ja już to obliczyłam i przy każdym posiłku znajduje się też tutaj wartość kaloryczna, białka i tłuszcze.
To też jest taka fajna metoda na oszczędność czasu, jeżeli chodzi o robienie zakupów, ponieważ nie musicie iść do sklepu i myśleć, co by tu kupić, tylko po prostu robicie sobie listę i kupujecie według tej listy. To też jest oszczędnością czasu. Elastyczność. Zrobiłam taką tabelkę, dlatego dodałam propozycję posiłków, aby każdy miał taki wybór, co może sobie zjeść, czyli na przykład nie ma sztywnego jadłospisu, że na śniadanie jest to, na drugie to, a na obiad, tylko możecie sami sobie wybierać propozycje, które lubicie i też komponować to w tabelkach. Jest to duża taka różnorodność i dzięki temu, że na przykład macie, sami możecie sobie komponować i wiecie, ile powinno mieć wasze drugie śniadanie, możecie w to miejsce na przykład będąc na wyjeździe zjeść sobie na przykład loda. To jest taką daje różnorodność i też daje taką elastyczność, jeżeli o to chodzi. Tutaj mi się wszystko już ugotowało i teraz dodam do tego fasolę. I tutaj będzie pół puszki, dlatego zawsze polecam gotować na 2 dni, aby zużyć cały produkt. Już mam odsączoną fasolę i dodaję i mieszam z tymi wszystkimi składnikami. Zaraz dodam jeszcze tego kalafior. To jest porcja na jedną osobę. Tutaj mam ugotowany kalafior i ja go dodaję do obiadu. Miała być, w przepisie jest dodana cukinia, ale no niestety nie było. A kalafior jest takim warzywem też sezonowym, który się tutaj też super sprawdzi. Ja ogólnie uwielbiam kalafior, także zaraz wzbogacimy obiad tutaj o takie warzywo. Moje ulubione papryki, także też przyprawię do smaku. Oczywiście pieprz i sól. Tak się prezentuje całe danie. Teraz posypiemy to serem i szczypiorkiem. I tak się prezentuje obiad z jadłospisu. Jest mega szybkie do przygotowania. Tą zaletą jadłospisów są strasznie szybkie do przygotowania posiłki. Tutaj mamy obiad i zaraz Wam go pokażę. Tak się prezentuje obiadek. Jest to kolorowy, pełny warzyw, białka w postaci fasoli, szczypiorek jest, marchewka, ryż i ser. Obiad. Także w jadłospisie znajduje się więcej propozycji na tego typu dania. Dużą robotę tutaj zrobiła marchewka, nadała takiej słodkości, a cukinia, która tutaj jest w oryginalnym przepisie, ona nadaje objętości, tak samo jak kalafior, więc tutaj cukinię można zamienić na kalafior, na brokuła albo na fasolkę szparagową. Na ostatni posiłek przygotuję omleta. Kiedyś jadłam go codziennie na śniadanie, a później troszkę na kolację i dzisiaj właśnie będzie jako ostatni posiłek i użyję do tego papryki, będzie mozzarella, szczypiorek i mąka pełnoziarnista. Będzie to przepis, który nie znajduje się w moim jadłospisie, ale mieszam sobie te przepisy właśnie z jadłospisu i takie swoje, któreś tam, które kiedyś używałam. Dlatego teraz zrobię sobie tego omleta.
Użyję sobie 1/4, zaraz zobaczę, czyli to będzie akurat połówka i do tego pół mozzarelli light. Do tego dodaję 40 gramów mąki żytniej. Dodam sobie jeszcze przyprawy i paprykę. Pół szczypiorku dodam sobie do masy, a pół posypię. I tak wygląda masa i teraz na rozgrzaną patelnię nakładam masę i będę smażyć z obu stron. Omlet mi się już smaży, ja go przykryję i będę smażyła pod przykryciem. Omlet wygląda pięknie. I teraz smażę go z drugiej strony i już będzie koniec. Tak się prezentuje mój omlecior. Omlet jest już gotowy, pachnie pięknie, pachnie przyprawami, a tutaj jest mozzarella taka lekko przypieczona i pachnie tutaj trochę pizzą, także to jest moja dzisiejsza kolacja. Także zabieram się do jedzenia, jeszcze cyknę fotę.